Kochani, witam Was bardzo serdecznie dla moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie dla aspektu żeńskiego, bliźniaczego płomienia i zobaczymy, co słychać u naszych pań. U naszych pań, drogie panie, u Was coś runęło, coś się rozpadło, coś się zakończyło. Wy zaczynacie tutaj, zaczynacie albo zaczniecie coś nowego, bo ja widzę tu zakończenie i jednocześnie jakiś nowy początek. No właśnie, to jest, tu jest jakaś decyzja o połączeniu tutaj z królem monet. Ja mam wrażenie, że Wy chcecie się tutaj związać z tym królem monet, stworzyć z nim związek, stworzyć z nim relacje, tutaj stworzyć z nim coś trwałego, coś stabilnego, coś zbudowanego na trwałych podstawach. Ja mam wrażenie, że Wy chcecie tutaj stworzyć z nim dom, rodzinę. Czyli ja mam wrażenie, że Wy tu podjęliście decyzję między dwoma mężczyznami, między tym, do którego czuliście pociąg i pożądanie, i tym, który mocno tutaj zakorzenił się w waszych myślach, w waszych głowach. Tutaj do Was startował król buław, ale dla króla buław cesarzowa to za wysokie progi. Drogie panie, wy jesteście cesarzowo, wy dobrze wiecie, czego chcecie i tak naprawdę wy już podjęliście decyzję. Tutaj wy podjęliście tę decyzję tak naprawdę wbrew wszystkiemu i wbrew wszystkim, co jest przeciwko wam. Tutaj waszemu związkowi, waszej relacji. Wy jakby jesteście gotowe się temu przeciwstawić, wy jesteście gotowe z tym walczyć, bo wy tutaj jesteście gotowe tu walczyć o tę miłość, o te relacje, o ten związek.
Wy tak naprawdę chcecie, żeby sytuacja była taka, jak wy chcecie, żebyście były zadowolone z tej sytuacji. Chcecie, żeby też między wami, w waszym związku coś się ruszyło, coś się zadziało, żeby być może przenieść tą waszą relację na wyższy poziom. Wy tu jesteście gotowe przyjąć jego ofertę albo złożyć mu ofertę dotyczącą związku, czy też waszej wzajemnej relacji. Wy jesteście gotowe tutaj podzielić się z tymi waszymi panami wszystkim, co macie, wszystkim, co posiadacie, tutaj waszą miłością, waszymi uczuciami, porówno i sprawiedliwie. Czyli chcecie dać im tyle samo uczuć, ile dostaniecie od nich i odwrotnie. Chcecie dostać od nich tyle samo uczuć, ile im ofiarujecie. No właśnie, wy podjęliście decyzję i jesteście gotowe wziąć za nią odpowiedzialność, mało tego, ponieść konsekwencje tej decyzji. Tak jak mówiłam, wy chcecie się podzielić z tymi panami wszystkim, co macie. Chcecie z nimi stworzyć tutaj związek małżeński. No właśnie, chcecie się z nimi stworzyć relacje, takie połączenie duchowe, taki związek stricto czysto duchowy. No właśnie, wy podjęliście decyzję, jesteście gotowe tutaj rozpocząć z tymi panami, no właśnie, czy też wejść z tymi panami w związek, w relacje, relacje duchowo, ale też relacje małżeńsko. No właśnie, stworzyć z nimi połączenie. Wy w tym rozdaniu jesteście królową mieczy. Właśnie, jesteście królową mieczy. I chcecie się związać z tymi panami, o których mówiłam. Chcecie tutaj Tym swoim panom ofiarować swoje uczucia, swoją miłość, ale chcecie, żeby chcecie być kochane, czyli chcecie, żeby ci panowie odwzajemnili waszą miłość, wasze uczucia i żeby kochali was tak samo mocno, jak wy ich kochacie. Czyli tutaj też jest ta równowaga w dawaniu i braniu. Wasze piękno wynika z tego, że jesteście naturalne, że jesteście autentyczne, że jesteście po prostu sobą. Tutaj wy wierzycie w to, że wasze pozytywne myślenie i wasze pozytywne nastawienie przyniosą wam pozytywny wynik. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Jutro zapraszam Was na czytanie o bratnich duszach.